Kilkuset uczniów ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych z terenu powiatu tomaszowskiego wzięło udział w trzecim powiatowym konkursie wiedzy religijnej, który w tym roku odbył się pod hasłem Wierzę w Syna Bożego.
Są to uczniowie, którzy zamieszkują trzy diecezje, czyli archidiecezję łódzką, diecezję radomską i diecezję łowicką. Cele, jakie sobie założyliśmy, a związane są z tym konkursem, to przede wszystkim pogłębianie wiedzy o drugiej osobie Trójcy Przenajświętszej w ramach hasła roku duszpasterskiego Wierzę w Syna Bożego. Jest to również zachęcenie uczniów do czytania literatury związanej z katechizmem Kościoła katolickiego, z katechizmem YOUCAT Polski, to jest taki katechizm specjalnie napisany dla młodzieży, jak i kompendium katechizmu. Jest to inspirowanie również młodzieży do działań wewnątrz Kościoła, zachęcenie do integracji, do wspólnego przebywania, do wspólnego podejmowania inicjatyw, jak też utrwalenie tej wiedzy, którą zdobywają na lekcjach religii.
Poznać Syna Bożego to nie tylko wiedzieć o Nim, ale doświadczać i razem z Nim żyć. Oczywiście w szkole katecheci i my, duszpasterze, próbujemy przekazać wiedzę, bo z wiedzy również rodzi się wiara. Jak powiedział święty Paweł, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Potrzeba nam poznawać różne formy wiedzy. Dlatego katolickie gimnazjum w Tomaszowie, jak i liceum zaproponowało nam, aby młodzież coraz bardziej poznawała naukę Kościoła. Może katechizm Kościoła katolickiego nie jest prostym językiem napisany, dlatego szukamy nowych form, jak w ten sposób YOUCAT jest promowany wśród młodzieży. Napisany ich językiem, napisany do nich i z myślą o nich. Miejmy nadzieję, że to doświadczenie wiedzy, poznawania wiedzy na konkurs przyczyni się również do poznania bliżej Chrystusa. Życzymy wszystkim, aby czwarty powiatowy konkurs religijny, który będzie za rok, zgromadził jeszcze większą ilość młodych, aby chcieli poznawać wiedzę, a tym bardziej przybliżać się do Kościoła i do swojej wiary.
W finałowym etapie konkursu, który odbył się dziesiątego czerwca, spotkali się zwycięzcy etapu szkolnego. Laureatów wyłonił test pisemny. W kategorii gimnazjów zwyciężyła Kinga Pająk z gimnazjum numer cztery, drugie miejsce zajęła Katarzyna Tomaszewska z zespołu szkół w Niewiadowie, a miejsce trzecie Zuzanna Wojewódzka z gimnazjum numer trzy. Kategorię szkół ponadgimnazjalnych wygrał Konrad Świnoga z Katolickiego Liceum Ogólnokształcącego. Druga była Gabriela Chromińska z zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer sześć, a trzecia jej szkolna koleżanka Karina Promny. Organizatorami konkursu były Katolickie Stowarzyszenie Oświatowe imienia Świętego Ojca Pio oraz Katolickie Gimnazjum i Katolickie Liceum Ogólnokształcące w Tomaszowie Mazowieckim.